Oto kolejna porcja mobów, których nigdy nie spotkasz w Minecrafcie!
A przynajmniej tym takim bez modów, bo twórcy Minecrafta stwierdzili, że nigdy, przenigdy ich nie dodadzą.
Zapytasz może, ale żelazny, dlaczego?
Nie wiem, no może im się nie podobają, nie wiem, sprawdzimy to za chwilę, let's go!
No dobra, mamy w Minecrafcie statki, tyle że nikt na nich nie mieszka.
Ja przynajmniej nie mieszkał jeszcze 15 minut temu, co to? Czy to jest pirat? Dzień dobry, witam serdecznie, hej, ciao, a dlaczego mnie bijesz, mordo? Przecież te statki zawsze były oazą spokoju, darmowymi itemami, a teraz co? Mam z wami walczyć, żeby cokolwiek zdobyć? No nie! <laughs> Tak, to był pirat. Dobrze wiedzieć, ale to był jedyny, który tutaj mieszkał. Dzień dobry, czy może jednak jest gorzej?
Okej, a więc wygląda na to, że na tym statku mieszkał tylko on. Ale tam obok jest kolejny, o nie!
Dobra, mordo, tym razem będę gotowy. Hop, hop i hop, mamy to!
Ale już widzę, że to nie będzie prosta podróż, let's go! Czas dowiedzieć się, co możemy otrzymać po pokonaniu piratów. Czym ty strzelasz, mordo? To nie jest legalne, to przecież nie do... Jakim cudem? Dobra, pierwszy poleciał, drugi ma miecz, więc będzie łatwiej, trzeci ma kolejną jakąś wyrzutnię. Skąd wyście to wytrzasnęli? Co to jest? Typ, co ma armatę w oku!
Okej, dostałem z niego złoto i co? I jakieś podejrzane srebro. Co ja mogę z nim zrobić?
Okej, sztabkę podejrzanego srebra, brzmi dobrze. A z tej sztabki mogę zrobić piracką broń!
I to jest to, co mi się podoba się! Jak tym się strzela? O, tak jak łukiem czaję, albo nie. Nie mam bladego pojęcia, jak się tym strzela.
Ale zgaduję, że potrzebuję do tego jeszcze pirackich nabojów.
Spoko, loko, jakby do ogarnięcia. I co, działa? No, to działa! Ty, a jak dobrze działa, to jest świetne pytanie. Bardzo dobrze działa! Ja wiem, że nie powinienem, ale to jest najbliższa osoba, która ma dużo HP, więc proszę pana, powiedz mi, jak działa moja? A wcale nie tak dobrze. A dobra, no już zostaw mnie! Zostaw mnie! Daj dwa hity, nie trochę więcej, ała nie! <laughs> Dawaj, na trzeci! Kurde pele, nadal nie! To jednak nie jest tak OP, jak myślałem, nawet po pięciu się go nie zabiło! Mamy to! Ostatecznie! 8 strzałów było potrzebnych, to w ogóle nie jest OP w takim razie, to już wolę mieczem. Ale co postrzelałem, to moje.
Bagna są zdecydowanie zbyt miłym biomem.
Że co, że niby wiedźmę tu możemy spotkać, dlatego jest niemiłe, tak? Wiedźma to jest nic przy tym, co mogłoby nas tutaj spotkać! Au, oła.
Bo wyobraźcie sobie, że zaraz przy wodzie w tym pięknym biomie czeka na was aligator! Dobra, to jest akurat krokodyl, a nie aligator.
Bo nie wiem, jak ktoś potrafi poznać różnicę! Coś ty ze mną zrobił!
Widzieliście to jakieś copny te sztuczki, co to było? Typ, co mnie wykręcił, jakbym był spaghetti, a on widelcem.
Mordo, musimy poważnie porozmawiać. Co to było, panie krokodylu? Co to było? O nie, o nie, zaatakowałem go, zaatakowałem krokodyla, to nie brzmi jak dobry pomysł. Let's go, let's go. O, boi się! Wiedziałem, że nie będzie mnie w końcu bał. Nieważne, nie było tematu. Dobra, weź mnie, no zostaw mnie!
Nie było tematu. A więc do krokodyla też potrzebujemy cięższych dział, dobrze wiedzieć. Sorry, przepraszam bardzo, ale ja muszę się dowiedzieć, co się stanie, kiedy go pokonam. Easy peasy, 3 strzały, okej. Dostałem właśnie dwie łuski krokodyla. Dwie to trochę mało, przydałoby się jeszcze kilka. Dziękuję, ała, nie! Dziękuję, tak lepiej. Mam też jajko, to ciekawe.
Mogę wykluć swojego własnego prywatnego krokodyla? Co ty gadasz?
Dobra, ale zanim to ja słyszałem, że te łuski są koks.
Bo uwaga, uwaga, można z nich zrobić napierśnik z krokodyla, jakkolwiek źle to nie brzmi. I kiedy go założymy, będziemy nie tylko potężnie wyglądać, nie będziemy tylko silniejsi, ale również będziemy szybciej pływać. O wiele szybciej pływać, co jest?
Opłacało się walczyć o życie, do fitu brakuje mi tylko czapki z żółwia.
Od razu lepiej.
Udało wam się kiedyś spotkać wędrującego handlarza? Jeśli tak, to na 100% było to pośrodku świata, gdzieś tam w jakiejś sawanie czy coś w tym stylu i na 100% żałowaliście tego spotkania. Bo co jak co, ale patrząc na te trady, to nie ma co się cieszyć.
Tyle, że właśnie tego pana możemy spotkać na pustkowiach i w górach, ale już będąc pod ziemią jesteście skazani tylko i wyłącznie na siebie.
A, no chyba, że spotkacie handlującego goblina? Zapomniałem o tym fakcie. Dzień dobry, proszę pana, co ty masz tutaj? Ulala! Goblin handlarz i sprzedaje niesamowite rzeczy. Diamentowa łopata plus zaklęta księga, wydajność 5 da mi wydajność 6? Chyba sobie żarty robisz ze mnie, co nie?
Ty, nawet morska fortuna 5, mordo!
Skąd ty to wszystko wyczesnąłeś? Jeden emerald za 32 bruku, jeden emerald za 8 jabłek! Co to są za OP deale? To ja nie mam pytań. Ale mordeczka oficjalnie stał się moim ulubionym sprzedawcą 2024. Gdybym ja tylko miał co ci sprzedać, to byłoby super. Okej, gravel. Gravel mogę ogarnąć chyba. Tak, mamy to!
Bo jestem totalnie ciekaw, czy tego ziomka da się levelować, więc potrzebuję trochę itemów.
Powiedzmy, że dam ci trochę gravela. To jest mega dobry deal swoją drogą, ale nie levelujesz się, spoko. A więc to jest wszystko, co możesz mi sprzedać. To nie jest problem i tak jest mocno.
Ale jaskinia to nie jedyne miejsce, gdzie możecie go spotkać, bo jeszcze w jednym miejscu jesteście skazani tylko na siebie. Witajcie w Netherze. Okej, typek się tutaj trochę różni od tego, którego widziałem przed chwilą, ale mam nadzieję, że oferty ma co najmniej takie same. No nie wierzę, to jest jeszcze lepiej. Miecz z ostrością 6.
Natychmiastowe leczenie 3, 4 pradawne zgliszcza na 5 odłamków neterytu. Przecież co to są za deale?
Typ po prostu stwierdził, że on nie potrzebuje zysku, on chce tylko się dzielić charytatywnie ze światem.
Dobra, przepraszam bardzo, ale to albo nie, to!
Jak tu wystarczy mieć farmę marchewek, jesteście ustawieni do końca życia, bez jaj.
Ej, drugi przyszedł, siema, jakie ty masz oferty, mordeczko? O, podobne! No ale nie gadaj, że u ciebie jest jeszcze lepiej, całą zbroję sobie skompletuję, no jasne. To się nazywają właśnie porządni handlarze. Im zależy na tym, żeby kupcy byli szczęśliwi, a nie to, co niektórym villagerom. Mam pytanie, bo mamy pandy, co nie?
Co jest podobne do pand, tylko że możemy je spotkać w zimowych biomach.
Okej, niedźwiedzie polarne, gratuluję Sherlocku.
No to co jest podobne do niedźwiedzi polarnych, nawet ma podobną nazwę i możemy je spotkać w górach.
Dobra, nawet nie tyle co w górach, co w wysokich lasach.
Dobra, zaraz jakiegoś znajdę, musi gdzieś tu być. Szukajcie wielkiej, brązowej, niebezpiecznej kulki.
O, to on! To on! Siema! Siema, niedźwiedziu! Gratuluję wszystkim, którzy zgadli, wygraliście atak niedźwiedzia! Ha! Bo tak właśnie o niego mi chodziło!
Jeśli mamy niedźwiedzie polarne, mamy pandy, to gdzie są normalne niedźwiedzie?
Ej, proszę nie patrz tak na mnie, nie wyglądasz, jakbyś był miły. Dobra, bo niedźwiedzie chyba z natury nie są miłe.
Coś w tym może być, faktycznie.
Nawet nie chcę pytać, ile ty możesz mieć HP i jak bardzo się wkurzasz, jak cię zaatakuje. Okej, to jest poważny przeciwnik, to jest bardzo poważny przeciwnik.
O, co to było? Co to?
Dwa serduszka mi zostały bez jaj. Czy wy widzieliście, jak on atakuje? Jak on biegnie? Co jest? Nie wypada z niego nic specjalnego, więc chyba się zbytnio nie opłaca w ogóle z nim walczyć. Nic a nic z niego nie wypada, więc po prostu opłaca się zostawić go w świętym spokoju. Ale co powalczyłem z niedźwiedziami, to moje. Po co mi to było? Dacie mi w końcu coś miłego, proszę. O, gęsi! Gęsi nie są miłe, ale jak dobrze cię widzieć, gęsio! Gęsiuwo, jak się to mówi? Gęsiu, jak miło cię widzieć, gęsiu! Okej, wiedziałem, że jednak nie miło! Dobra, nie było tematu! Zapomniałem, że gęsi to jest ostatnia rzecz, którą chcielibyście atakować! Ale tak, zostałem właśnie pokonany przez gęsi. Dzień dobry. Na szczęście, jak ich nie atakujecie, to są ultra miłe i jeszcze bardziej słodkie. Ty, ale odnośnie słodkości to w sumie dobre pytanie. Dobra, tak, wiem, to się źle skończy, to się bardzo źle skończy! Ale potrzebuję twojego mięska dla testów, mordo. Czy to jest łapa gęsi? Rzeczy, których naprawdę nie chciałem w życiu widzieć, część pierwsza. To mnie bardziej interesuje. Czas upiec sobie gęś! Nie marzyliście kiedyś o tym, żeby usiąść na fotelu i zamiast kurczaka zjeść taką piękną, wielką, pieczoną gąskę? Bo ja na przykład nie, ale buja. Ale czy mnie oczy nie mylą, czy oprócz gęsi mamy tu również kaczki? No piękna jesteś, widzę, w sam raz, żeby cię zała gęsi! Dobra, nie wiedziałem, że wy jesteście w jednym teamie. Zapytacie, co jest pięknego w kaczkach i gęsiach, a to, że potrafią pływać i to bardzo majestatycznie pływać. Kury w Minecrafcie tego na przykład nie potrafią. A ta nadal się na mnie uwzięła, no daj już spokój, naprawdę, no kurde. O, dziękuję. Ja mam teraz inne rzeczy do roboty, muszę wiedzieć, czy da się zjeść kaczkę. A nawet jeśli się da, to jak bardzo trujące to jest. Uuu, dostałem jej skrzydło. I uwaga, uwaga, mogę zrobić z niego jakieś takie dziwne coś. Pod warunkiem, że wcześniej nie zabije mnie gęś. A to jest dosyć ważny warunek. Trzy skóry, jedno pióro do góry. Pusty kaczkowy worek. Że co? Przepraszam bardzo, jak działa kaczkowy worek? Czy ja mogę włożyć do niego kaczkę? Nie, to się nie dzieje. To się nie... <laughs> Jak to jest najwspanialsza rzecz, jaką ja w życiu widziałem. Mogę przenosić swoją własną, prywatną kaczkę i mieć ją zawsze ze sobą. Dobra, mordo, jak to działa też na kury, to ja nie mam pytań. Nie, nie działa na kury. Ale działa na kaczki, to jest najważniejsze. No to teraz czas w końcu odpowiedzieć sobie na pytanie, czy kaczki w Minecrafcie można jeść? Jak tak, to ja już w ogóle nie mam pytań. Dobra, let's go, można! Czyli nie dość, że można jeść, to jeszcze można mieć ją zawsze ze sobą! Świeżą,
Piękną kaczuszkę!
Co ja robię ze swoim życiem?
Wow, na to pytanie prawdopodobnie nigdy nie poznam odpowiedzi, ale za to wiem, co jest po prawej stronie. Epicki odcinek, słuchaj!
Jak tam wbijesz, to zobaczysz, jak 10 losowych widzów przerobiło dżunglową świątynię.
I to tylko w ciągu jednej godziny. Pa, pa!